Cześć, witajcie. Maciej z tej strony, z kanału MATI Jaworzno. Jestem znowu w trasie, to znaczy się, że są nowe przygody. A dzisiaj gruby temat. Pamiętacie temat nieśmiertelników znalezionych przez Dawida i jego ekipy, Sapera, Czarnego i Watahy. Więc jedziemy w to samo miejsce. Mamy plan na to, żeby przeszukać go jeszcze raz, podzielić się na ekipy, podzielić las na fragmenty i przeszukać ten las, znaleźć e, miejsca, bo skoro znaleźliśmy miejsce, gdzie były te nieśmiertelniki, to znaczy się, że tam coś musiało być, bo nieśmiertelników nie chowa się tak byle gdzie, więc tam coś musiało być. Postaramy się to odkryć, postaramy się to znaleźć. I co? Zapraszam was na kolejny film. No to dobra, zaczynamy przygodę. Idziemy na wyznaczone miejsca. Idziemy kopać. Idziemy kopać. Dobra.
Ale nie tylko, nie tylko samodzielna brygada spadochronowa pod bronią do Polski wróciła. Sajdok Cena znalazł. I magazynek jest ten. Od braci w wierze, nie? Tak. Izraelska gwiazda jest na magazynku, nie?
Dlaczego to
Pewnie był drogi, nie?
części składowe. Jeszcze do Lanchestera można sobie załatwić magazynek pięćdziesiątkę.
Niewiele tego.
Rzadka sprawa, ale z... żeby zdobyć to kupę kasy kosztuje. I cała filozofia. No to składaj to teraz, na czas.
Nie, to jest ślepy.
Składaj. Poda ci go, co może zrobić.
A potem go wziął?
czterdziesty drugi rok albo trzeci.
To co, wykopali go?
Nie wiem, może ten. Jakob swój.
By moim zdaniem największe nagromadzenie rzeczy będzie w tym rejonie.
Poczekaj, bo ta mapka powinna być tak.
Tak, ja.
No, no.
No.
Nie, nie.
Nie, drugą stronę.
No,
Dobrze, tak, tak jest północ, nie?
No.
Tu macie południe, nie? I oni...
Tak jak jest teraz, nie?
Tu jest gajówka na Kaczych Błotach i oni, oni przeszli tą drogą tak, nie?
No tak, tak.
Ale to mówisz, że gdzie to...
I doszli do tej
Pasuje bardzo, żeby na przykład cztery osoby, nie? Z pięć osób zrobiły taką rundę tutaj, po tej, wzdłuż tej granicy.
Do, Dookoła, wzdłuż granicy oddziałów, nie?
Tak, tak, wzdłuż granicy. E...
No my tu jesteśmy.
I to, a nawet jedna ekipa, żeby tu odeszła jakby z tego miejsca tak pomiędzy ten środek. No, no bo ci, co tutaj byli, musieli gdzieś tak albo tak przejść, nie?
To może my pójdziemy, co?
Albo na skróty, no nie wiadomo.
Idziemy?
W tym kierunku na pewno.
Zobacz, jak, jak masz relację, że wiesz, Własowcy się tu pojawili, zepchnęli ich i potem jest w relacjach, że oni od tej strony stali, jest pokazany i tu był C K M na nich ustawiony nawet, nie?
No. Oczywiście tutaj to jest gruby temat na wrzesień, sam z siebie tutaj.
No.
I to taki naprawdę.
I zwracajcie uwagę też na metalowe, na żelazne rzeczy, bo jest średniowiecza tu wpyte ogólnie, nie?
było. No. No.
I pradzieje też się mogą trafiać, nie?
Teraz domek myśliwski jest na Konstantynowie, tak? Ta gajówka.
Ale jakby się ktoś, ekipa, nie wiem...
Sekretum chcecie iść?
Tak, idziemy, tak, tak, tak.
To granicami, no i potem jedna ekipa, żeby tutaj od, od nas, jak my jesteśmy, to zobaczcie jak teraz widać.
tak, dobra.
No jakby nie wychodziło to...
Jak się kończy młodnik, nie? I widać tam ten wyższy las. Taki teorii.
Dobra, czyli my idziemy stąd i wam, żeby, żeby tą granicę przejść, tak?
Jak nie będzie po granicach, to zawsze możecie poszerzać po
Tak, parę, no.
Nie, no pewnie.
prostu.
Wystarczy, że zaczniecie
Jasne.
No.
trafiać polskie łuski i będziecie już na miejscu gdzieś, nie?
Jak jakiekolwiek większe nagromadzenia łusek będą, to od razu też dawajcie znać.
Lub w okolicy.
Ale większe nagromadzenie, nie pojedyncze łuski.
I... I- No, a poje, ale
Znaczy,
Ale nie, do każdej łuski zrobimy namiar, nie?
na pistoletowe- Na
Czy tak, tak robić, czy nie?
Znaczy wysyłajcie zdjęcia, będziemy widzieli, co, jakie łuski wychodzą przede wszystkim.
pistoletowe zwracajcie uwagę. No.
I teraz zobaczcie, jak tutaj stoimy w tym miejscu, to jak się stąd popatrzy, taki jakby się te młode choinki się kończą, nie? Tam nie wiem, za sto pięćdziesiąt metrów. To jakby ekipa tam to robiła, bo tam jest taka droga i wzdłuż tej drogi tutaj, bo to jest bardzo ciekawe.
To my możemy iść.
Bo oni prawdopodobnie to jest ta droga ruchu.
To my możemy iść, nie?
Tak, tak, oni odeszli, nie? Na taki kierunek generalnie.
A my pójdziemy dalej szukać nowego obozu, nie?
Tak jak stolik stoi.
Albo tak w kontynuacji tego obozu.
No to dobra, to idziemy w
Czy w ogóle jest jeszcze?
Dobra, dajcie jakiś numer, na jaki wysyłać te zdjęcia.
piątkę.
To do Mariusza albo na, na
Do Mariusza.
Do Mariusza, dobra, do Mariusza, okej.
konferencję. I zwracajcie,
A jeżeli ktoś jest chętny, z dwie, trzy osoby z młodniki po drugiej stronie młodnika tą górkę, nie?
zwracajcie uwagę szczególną na pistoletowe łuski i na nietypowe, jakieś Enfieldy i tak dalej,
Bo ta górka jest ciekawa, mega.
Dobra.
bo mogli mieć breny, no i dużo dziewiątki, nie?
Masz jakoś... Albo dobra, metryczki to potem.
P P, P P szóstki y, można sprawdzać, ale bardziej po datach, ale dziewiątki jakieś tam
Dobra.
Dobra, to która ekipa idzie na ten, na
i ten to...
No, na granicę działek my idziemy, sekretum.
kraniec Sekretum? Andrzej, a my?
Templi.
A Feniks idzie tu, Artur.
Tak, my idziemy między oddziałami. To chodź, zwie, zwierzmy się. No to chodź, tu ci pokażę.
Powodzenia!
Dobra, jakiś żelazny sygnalik. Dosyć głęboko. Więc co? Więc kopiemy. No to może być coś fajnego, jak będzie głęboko. No dobra, teoretycznie już go mamy. Ale coś żelaznego. O, czyżby to był jakiś guzik? Nie mam pojęcia, co to jest. Hmm, no wygląda jak guzik. I to jest guzik, tylko jakiś taki dziwny. Hmm. Dobra. No to mamy taki guziczek. No pierwsze koty za płoty. Pierwsza była moneta współczesna, a drugi jakiś stary guziczek. Lecimy. Dobra, patrzcie na to dołek. A w dołku co? Niespodzianeczka. Guziczek, ale guziczek z orzełkiem. Także mały guziczek z orzełkiem. Bez zapięcia, uszkodzone. No ale piękna korona, więc tutaj zaczynamy się kręcić. Coś tu się musiało dziać. Lecimy dalej. Patrzcie na to.
Ty się śmiejesz, ale kolega to tam jest Jacek, nie?
Żelazo, coś szesnastka, siedemnastka.
I kiedyś tak wchodził, jeszcze do niego
Ale kopiemy to, co? Kopiemy to.
na i on łaził i tak chyba minuta machał wyłączony.
Gdyby coś. Już jest. Już jest tutaj.
O, jaki piękny kapsel. Piękny kapsel, tak. Na, na pewno partyzancki. Nie, nie, nie. A, Tatra. Tatra. Nie, Warka, przepraszam, Warka. Wareczka, prze... Patrzcie na to. Miedziowana łuska. trzydziesty dziewiąty rok. P trzysta siedemdziesiąt sześć. Piąty tydzień trzydziestego dziewiątego roku. No i taka łuseczka wpada. Niemiaszek. No i co? Jest taki sygnalik. Żelazo. Ewidentnie. Ale co? Kopniemy go. Kopniemy go, żeby zobaczyć, cóż to jest. Hopa. Dobra, cały czas w dole jest rzecz. Dobra, mamy to. O. Tam niedaleko było pięć czy sześć pocisków, a tutaj jest kolcok do nich. Prawdopodobnie. Dobra, lecimy dalej. Patrzcie na to rozkopany teren, ale tutaj były dwa metalowe przedmioty. Kurde, no nie wiem, co to jeszcze jest, ale dziwnie przypominają coś. Tu wygląda, jakby miałyby mocowania albo jakieś otwory, tak jak ucho igielne. Coś takiego, tak mi się przynajmniej kojarzy, albo tak to widzę oczami wyobraźni. A koło tego zaraz tu, w tym dołku, była polska łuska. Ale to jest trzydziesty piąty Norblin i chyba piąty albo szósty kwartał. E, tydzień, przepraszam bardzo, bo to chyba w tygodniach robili nasi. No i miedziana, także bardzo ładnie wyszła, bardzo ładnie się świeci. Czerwone wokół spłonki. Lecimy dalej. No dobra, ładny sygnalik.
Ach. Drugi kolcok. Drugi kolcok. Tam były łuski. Tam, tam, tam. Tam były łuski dalej troszeczkę. A tutaj drugi kolcok wychodzi, więc to tak się zgrywa w czasie. Dobra, lecimy. Patrzcie na to coś stalowego. Coś zaokrąglonego. Ale niestety nie mam pojęcia, co to jest. Nie mam pojęcia, co to mogło być. Niestety, nie wiem. Kojarzy mi się, nie wiem, jakaś podkówka. Nie, ale podkówkę za mało zagięte. Byłoby bardziej wygięte w łuk. Nie mam pojęcia. Nie będę zgadywał. Lecimy dalej. Patrzcie na to mały obiekt. czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, ale dosyć głęboko. Też nie, tutaj jest bardziej w tą stronę i są trzy kreski, ale ładnie bije. Dobra, odezwę się do was, jak go wykopię. No i patrzcie na to. Gołębia obrączka, ale zeżarta. Coś ją gryzło i to nieźle. Jest cała zniszczona, został tylko kawałeczek plastiku. I, i tyle tak naprawdę na numerek może by się dało przeczytać, ale, ale zeżarte. Lecimy dalej. No i wiecie co, znalazłem ogniwa od łańcucha. W sumie to jakieś kawałki łańcucha, bo tak to wygląda. Ale musiał być stary, bo widać po, po tym jak wygląda, jak jest, jak jest skorodowany, że to było coś starszego. No ale nic. Takie, takie rzeczy też wychodzą. I zobaczcie na to, świeża obrączunia. zero dziewięćdziesiąt siedem, dwa tysiące dwudziesty drugi rok. I obrączunia znaleziona w lesie. No to już rzadkość, chociaż dzisiaj dwie sztuki znalazłem, także nie jest najgorzej. Natomiast nie ma tu ich za dużo. Dobra, lecimy dalej. Powiem wam tak. osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt sygnał dosyć głęboko. Jak tylko uda mi się go wykopać, zaraz dam wam znaczka. Co to było? A, pieniądz. Pieniądz. Pany. Pieniądz, ale... Mhm. Ale niestety co? To nie wiadomo. Kurde, to mogło być coś fajnego. Coś starego, ale niestety nie wiem, co to jest. Jak coś tylko uda mi się ustalić, zaraz to wyczyszczę, to dam wam znać, bo coś tu widać. Delikatnie. Może by się dało to wyczyścić, ale nie. Jest raczej płaska blaszka. Płaska blaszka. A jeszcze to Psikam wodą. Może się coś uda. Lecimy. Patrzcie, jest ładny sygnał osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden. Dosyć głęboko. Odezwę się, jak uda się to wykopać. Bardzo ładny sygnał. Lecimy. A kurde. Jakaś łuseczka. Ale taka fajniutka. Mhm. No dobra. Z czego to jest? Już poczekajcie. czterdzieści. czterdzieści dwa. Nie mam pojęcia. czterdzieści. trzydzieści siedem D. I C. C K. C K. Okej. Taka duża łuseczka. Dosyć ładna. Dobra. Zrobimy namiarek G P S-owy, ale nie zrobimy, bo nie mamy G P S-a. E, dobra, zrobimy.
W którym to było miejscu?
Czekajcie, idzie Jacek, pomoże mi zaraz G P S-a, bo ja dzisiaj nie mam telefonu. Właśnie.
No tak było na przykład, czy na ten, chorągiewki, no. Tak jak na samochodach mieli takie chorągiewki albo coś. To mogło być okucie po prostu, a tu mogła być... Raczej z plastiku nie mieli tych, tych dręgów, kuwa, ten. Tylko z drewna. Na pewno to jest stare, kuwa, też.
No, no bo drewno wygląda też na jakieś egzotyczne, bo zobacz, jakie ma dziwne te rury takie, no.
No, no, no.
Tak jakby to było coś, coś innego.
No właśnie. Nie byle jakie. Wiadomo, okucie to było, żeby materiał trzymał.
Mhm.
A weź zobacz, czy przypadkiem nie naokoło to nie było gdzieś.
No i sensownie było.
Dobra, popatrzymy.
Tylko czy wiesz, czy to na pewno ta dziura?
Tak, tak, tak.
dziewięćdziesiąt dziewięć
Tak, bo tutaj nic nie było, żadnego sygnału wokoło.
No.
Tylko była ta jedna dziura. Nic innego nie było. A to jest ten punkt, tak?
Tutaj po zdjęciu tam było.
A bo tu te zdjęcie robiłeś, tak?
Tak.
No.
Masz te zdjęcie?
To to wiadomo na zdjęciu.
A co zrobiłeś? Aha, bo to, to tak zrobiłeś.
Tak blisko, no. Nie ma takiego.
Bo tu po tych patykach mi się właśnie skojarzyło, że tutaj
Aha, dobra. Ciekawa sprawa. Dziwnie to wygląda.
No bo dziwnie, żeby takie coś samo rzuciło właśnie, bo to coś takie było.
No bo to jest jakby ugnite z czegoś, nie?
No tak, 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 tylko by więcej
A to tam spod Jaworzna jakie tematy cię interesują historycznie?
To czarny się zdziwił, że samolot leży u ciebie, nie? Ten, co ci, co mówiłem, że kiedyś go nasz wspólny znajomy po imprezie pijany trafił.
A!
Pojechaliśmy na imprezę i znajomy wziął, wiesz, wykrywacz wyszedł na pola po prostu i przyszedł z częściami od samolotu, nie?
No między gidlami to trzeba
No to co? Kończymy tą wspaniałą przygodę z partyzantami. Ech, znaleźliśmy to, co widzieliście. Będą też przebitki yy, zdjęciowe. Yy, to, co udało się znaleźć. Troszkę polskich łusek, yy, troszkę yy, rzeczy powstańczych, yy, troszkę, yy, troszkę czterdziestego piątego roku, więc, że tak powiem, trochę miksa. Natomiast partyzanci prawdopodobnie tam nie byli długo, więc oni tylko prawdopodobnie przechodzili tamtędy. No i z tego względu no, dużo rzeczy nie ma. Natomiast myślę, że znaleźliśmy część rzeczy, które, które mogły należeć do partyzantów albo do naszych żołnierzy z trzydziestego dziewiątego roku. Były guziki, wyciory, e, łuski, więc to wszystko są jakieś ślady po, po naszych żołnierzach. Dobrze, no to trzymajcie się, miłego dnia, miłego oglądania. Mam nadzieję, że się film podobał. Jak coś, to łapka, jeżeli nie subskrybujecie, to kliknijcie subskrypcję. Filmiku zapewne będzie więcej, więc będzie was o tym informowało, jak będzie coś nowego. Trzymajcie się, na razie, cześć.